Jest i w biegu pięknie jest i trzeba robić tak, jak robić, i trzeba robić tak, jak robić, bo to fajne jest, fantastyczne i logiczne, bo to fajne jest i tak trzeba robić, bo to piękne, piękne, piękne jest i tak trzeba robić, i tak trzeba robić, bo to piękne, piękne jest. Bo dziś pięknie, pięknie jest i pięknie trzeba tak, bo to fantastyczne jest i to piękne właśnie jest, fantastyczne jest i tak robić. Mimo wszystko, mimo choroby, mimo wszystkiemu, mimo wszystko robić tak, bo to piękne i jest logiczne. Piękne i jest zjawisko i tragiczne, ale jest piękne i logiczne. I trzeba robić tak. Trzeba tak, tak, tak.